To już pewne, Legia Warszawa podjęła kluczową i długo wyczekiwaną decyzję. Przez ostatnie tygodnie kibice i dziennikarze zadawali sobie jedno pytanie. Kto poprowadzi Legię w nowym sezonie? Zanim przejdziemy do konkretów, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco z nowościami ze świata Legii. W dobiegającym końca sezonie Goncalo Feio zdobył z Legią Puchar Polski, dotarł do ćwierćfinału Ligi Konferencji. W Ekstraklasie zajął dopiero piąte miejsce. I to właśnie było największym rozczarowaniem dla kibiców i władz klubu. Decyzja nie była łatwa, czy przedłużyć umowę z Feio, czy poszukać nowego trenera. Po kilkudniowych rozmowach obie strony nie doszły do porozumienia. Goncalo Feio odchodzi z Legii Warszawa. Portugalczyk poprowadził drużynę w sześćdziesięciu dwóch meczach. trzydzieści pięć zwycięstw, dwanaście remisów, piętnaście porażek, średnia jeden i osiemdziesiąt dziewięć setnych punktu na mecz, strzelone gole sto dwadzieścia trzy, stracone siedemdziesiąt dwa. Przed nowym trenerem jasne cele: odzyskać Mistrzostwo Polski, wprowadzić Legię do fazy grupowej europejskich pucharów. Czy twoim zdaniem klub podjął słuszną decyzję? Kto będzie nowym trenerem? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw lajka i koniecznie zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych newsów z Łazienkowskiej.